Cześć, z tej strony znowu Logopeda, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Lola. Dzisiaj gramy sobie Gravesem na dżungli, na Westie w D5. Ta ostatnia gra Dariuszem, o, jak ktoś nie widział, to zapraszam. Wiem, że długa, ale początek jest tak, po prostu cała gra, cały czas się działo. Tam nie wiem, czy z 80 kill nie padło przez całą grę, jak nie więcej. Możecie sobie sprawdzić. Więc sporo, sporo tam było rzeczy. A teraz nie wiem, co się odjebało, ja muszę sprawdzić te ich teamy. Vel'Koz na midzie. Malphite na supporcie? Kog'Maw w dżungli, Riven na topie. Uuu. A mamy normalny team, mamy taki fajny, normalny team. Yasuo na topie, to Yasuo nie pasuje, wolałbym tanka, ale tak to ja będę musiał iść pod full tanka. Janna z Ezrealem na midzie, LB na bocie, Ezreal na midzie. Znaczy kurwa, Ezreal na bocie, Ezreal na midzie, LB, o.
Minions have spawned.
Ja muszę ustawić, bo myślałem, że to będą jakieś zabawy. Yasuo tilts me so much. No na topie będę musiał iść na topa, zrobię dwa buffy i idę na topa od razu. Bo to jest Riven Yasuo matchup, to 50-50 i tam jungle to zazwyczaj decyduje, kto wygra. Więc na pewno tam pójdziemy. Na midzie też, no mogę gangować, że tak powiem. Zależy jeszcze, jak to będzie puszować. Vel'Koz jest na pewno do zgangowania. O, jeszcze shielda dostanę, bardzo fajnie. Tylko niech mi pomogą hardo. Jeszcze jedno kueziu. No dobra, jak nie chcesz, to cię nie będę tam prosić. Ale przydałoby mi się. Chociaż nie wiem, czy TW nie jest lepsze. O kurwa, coś się stało. Nie wiem, zbugował się ten ziomek. Szkoda, bo nie dostał ze. No, mogłem runy inne wziąć. Mam takie kapa hybryda trochę, tak bym nazwał te runy. Nie inaczej. Dobra. Wilczki zrobimy? Nie, jak chcesz szybko zgangować, to nie robię tych wilczków, chociaż w sumie bym je chyba zrobił. No, trochę obszarowego damage'a to mogę i zrobić, nie będę smajtować. Przynajmniej tą potkę zjadłem, to był misklik. Się marnuje trochę teraz. Dobra, jest trzeci, możemy reda robić. Oj, no właśnie, ziomek, chyba się wyjebałeś, chociaż nie. Co ja mam? Ja mam Kog'Mawa, to nie ma takich super gangów. I nie wiem w sumie jaki ma clear Kog'Maw, to też. Szczerze mówiąc nie wiem. Jest jakiś przyjaciele na tym topie są, to ja może nie będę niszczyć tej zabawy. Mogę przyjść. No, chyba wie, skoro.
Powinna nie żyć. Zajebiście. Zajebiście, bo fleszyka spaliła. Więc mogę zaraz znowu przyjść. Tylko niech to na wieżę spuszuje. My thanks to you. Nie wiem, co to sobie myślała ta Riven. Też tak sfleszowała, chciała chyba beczki uniknąć, ale i tak nie złapała ta beczka. Ale wiedziałem, że nie ucieknie, bo zdaszowała do przodu i Q rzuciła dwa, więc już praktycznie nic do ucieczki nie miała, nic jej nie zostało. No kogo może sobie farmić, robić w lejcie więcej, ale ja postaram się early wygrać, nie? Też taki to ma chyba sens ta gra, żeby te early wygrywać, jak się bierze takie grasy. Chociaż w lejcie tak może Gragas zrobić jakiś, może nie zadać damage, ale zadecydować o teamfighcie. Rzucając kogoś i robić body slamy. Też fajnie, bo nie musiałem flashować. I dalej mam możliwość nie zrobienia tego. Can slam, flash mid. Oj, ma wizję tutaj. No to jest spuszowane, to nie zrobię mu nic. No przeżyję, ale... Dobra, zbejtowana. Kurwa, ale tak ledwo co. No ona bije, bo umie stać autoataki, to... Kurwa, no ja nie mogę podejść. Oj, oj, oj. No trafiła. Nie, bez wizji się nie rzucam. Jak miał warda albo coś. No nie wiem, mógłbym w sumie zostać, ale... No, jego wina, nie musiał się rzucać, szczerze. No i tak nie wyszło aż tak źle. Co ja mam tyle pieniędzy? Nie wiem. Jakoś dużo tego hajsu miałem. Dobra, jest okej, na bociek mi tam idzie. Wdupiają trochę. Diablo Malphite support. No, w miarę to tam działa, nie powiem. Tylko będziemy mieć problemy z maną trochę. Riven nic nie dostała, to tyle dobrze. W sumie powinien bardziej spaniszować za to, że ona zeszła. Powinien więc bardziej ją zbić. Dobra, smite'uję, bo mi się marnuje smite. Już to nie jest najlepszy smite, ale... Co to nie poradzę. A nie, że mi pizła te Riven. Miałem full HP i... Zadupczyła mi mocarnie, że tak powiem.
Aż tak cię boli ten Vel'Koz na midzie? Nie wiem, na bota chyba przyszedł. Chociaż oni many nie mają. Nie, dobra, many nie mają. Idę na midę. No to jest potem wizja, więc chuje zrobię. No gdzie farmić ten koguś. No go jeszcze nie widzieliśmy w ogóle na minimapie, co jest dziwne. Chyba że jest... Nie, no nie jest DC, bo zrobił tego. Dobra, easy dżungla robimy. O, ten Vel'Koz też tak nie wychodzi za bardzo z tego. Pochowali się wszyscy teraz, że tak powiem. To ja chyba szósty zraszuję. Będę mieć po golemach? Tak nie wiem. Mogę mieć, mogę nie mieć. Nie wiem dokładnie, ile się tego dostaje. No jest. Tą szósty mogę zgangować. Go. Oj. Dobra, zajebiście. Nie ma flasha ten kogoś? A to nie wiem, czemu nie flashował w ogóle, ale wyszło dobrze. No tak, no nie miałem range'a, ziomek. Ty szybciej zacząłeś erkować ode mnie. Ja wziąłem jego tornado, to nawet nie rzucałem tego. Oj, unlucky. O, unlucky fuj. Mi brakuje tak mało na ten item. O, bot się wie, bo chyba szósty wbili. No. Ale tam agro na wieży. A ta zwierzę jest nastakowana w chuj, więc no właśnie. Kurwa, jakbym tam był. LB mogłaby zejść szybciej. To by ich porobili. Pechowo, bo nie mam itemu dżunglowego. Ale tam było 1 za 1, nie? Ona Riven wzięła. Tam, no, to LB wzięła Riven na siebie. No to chcę. O co im chodzi o mnie? No, jak jestem słaby, no to ich tak myślę. No i znowu nie poradzę, że z trzech nam idzie. Muszę tą dżunglę robić, nie? Bez przesady, że... A co ja poradzę na to, jak oni mają teraz przewagę, bo nie ma naszego midlanera, no.
O kurwa, to było słabe. To było tak słabe, co ja teraz to skurwiłem. Nie masz butów nawet, ziomek, to nie. No co on chce zrobić? Vel'Koz tu ulta rzuci to. O kurwa, jakie to są loły. O kurwa, Sivir schodzi. Mi się boję tej Sivir trochę. Dobra, uciekamy stąd. <laughs> Jaki triple z dupy w ogóle. Dobra, zajebiście to wyszło dla nas. Bałem się trochę, bo ja zrobiłem tego flasha, bo nie byłem pewny, czy ta Sivir wejdzie, czy nie. Jeszcze lecz sobie Ezik sobie weźmie rada. No jakoś wyszło, no. Nie wiem, jak ta Erka chwyciła tego Kog'Mawa, bo ten Kog'Maw poleciał. No nie będę narzekać. Oni zrobili jakiego smoka? Dobra, tego. On jest teraz lepszy ten Cloud, no ale... Całe szczęście, że to nie był ten. Zrobię dżunglę i wrócę już taki nasycony. Ładnie wyszło. Yeah. Na stówę sflashował. Przynajmniej tak mi się wydaje. Sflashował chyba mojego body slama. Na pewno ten sflashował, to jest tego jestem pewny. No nie, nie będę abuzować, bo to się może źle skończyć, bo chcę swoją dżunglę zrobić, bo tyle chodzę po tej mapie, że patrzę, jak ja swoją dżunglą jestem w plecy. Nie wiem, czy na redzie może nie być ten Kog'Maw. O, ktoś tam nie wkurwia, tylko tak chyba ten bot. Chociaż nie, ten Vel'Koz ma 3 fragi, najbardziej będzie boleć. W sensie słyszałem, że się ludzie śmieją, że Nervarien gra sam gra. Dobra postać, też nie ma się co dziwić i nie jest aż taka super ciężka do gry. Zapewne nie ma się co dziwić. Na razie ładny counter gank wszedł na topa, więc nie ma co też narzekać. Jedziemy tak z upgrade'ami na pewno. Myślałem o Roła, czy by nie złożyć. A z drugiej strony, czy aż tak potrzebuję tego Roła? Chyba nie. Nie, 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 nie. Tak, tak. Tak, tak. Mój tu dalej stoi taki wysunięty. No w sumie często ludzie nie sprawdzają tego. O, Jedzik dostał kile na bocie i sobie radzi. Ta Janna też tam ładnie zagrała, tutaj strasznie nie pochwaliłem. No, Janna powinna uciekać. No niepotrzebny przecież, bo tutaj mieli wizję, a tutaj chyba nie mieli, jeśli mam być szczery. O, tam na topie jest jakaś walka. Chyba ją w dupie Yasuo nawet.
Chociaż tutaj się odpala. Ale tańczą, nie? Ale tańczą. O kurwa, ale jeden basic. Ja nie powinien tego oglądać, tylko grać. Tilted. No unlucky to było. I tak zajebiście idzie nas, patrzę na to, jaką przewagę dostał ten Yasuo, nie? Chociaż nie wiem, czy nie powinienem tych Ionian butów złożyć. No to mogę przejść, LeBlanc. Spierdalam. Chyba nie zdążyłem się... On tu idzie? Nie, nie idzie. A dobra, jak Gragasem robię 1-1 za enemy junglerem. Ma laserek. Jest, uciekłem moim grubym brzuszkiem. Dobra. Miał ulta jednak, myślałem, że nie ma, bo ten LeBlanc miał pół HP. Myślałem, że użyła ulta na niego. No, chcę pójść w tego. Pierwszego, jako pierwszy item. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł teraz, tak na to patrzę. No niech on zostanie na tym topie, Riven zawsze może wrócić dzięki farmie, ale ma taką przewagę, że chyba każdej osoby to już wykierować. Tu coś głęboko widzę, że koledzy przyszli. Jak ja ci ustakuje. Sflashował. No, Yasuo widzę, szedł. Tego nie ukraść. Możecie zawsze S wcisnąć, pamiętajcie. I wtedy mu nie ukradniecie już tego na pewno, chyba że jakąś dotą. On postać nie atakuje wtedy. Smok jest za 40 sekund. No i dobrze ten Yasuo schodzi. Mógłby tą Riven też zniszczyć, ale jak teraz szedł i zrobił coś, no to ja nie będę narzekać. I will flash a mid. Taki jest mój plan. No to jest główny problem na razie ten Vel'Koz. Tylko nie wiem, czy tam wizji nie ma, on dobrze warduje. I gra też rozsądnie. A powiem tak, ciężko będzie tą grę wdupczyć, takie jest moje zdanie. O kurwa, to teraz to było takie zbustowane trochę. Dobra, no i tak zdechniesz. Oj, idzie ten skurwysyn. Jak Yasuo tu idzie? Oj, Riven też schodzi. Trochę zamknięty jesteś. Pochwalenie się maestrią musiało być.
Dobrze, ładnie. O kurwa, nie zdążyłem tego zdążyć. Pi, pi, pi. Nie. <laughs> Hehe, 1 HP. <laughs> 1 HP mi zostało. Ja pierdolę, więcej farta niż skilla. A ja wiedziałem, że on to zrobi. <laughs> Ale nie było blisko, jak to mówią staroświeckie te przysłowia. No, to jest stomp raczej w tym momencie. LeBlanc też już dostała fraga. O, nie wiem, czy powinna wracać. Mogłaby uciec. Albo autoataka. Jakby autoataka zmieściła, to by go zabiła, wiecie? No, spieprzyła ta LeBlanc. O kurwa, co ten Yasuo tutaj robi w ogóle? On ma Trinity, ale to nic i teraz. No, sfidowany Yasuo, no. Riven nie ma flasha. No, już tam robi wszystko, no jak jeszcze mu Janna daje AD, no przecież ten Yasuo jest w niebie. Ja też mam ładne staty, 407 są bardzo dobre staty. Teraz miałem farta, no to przyznam. To był mój błąd, bo spodziewałem się, że ona znaczy wiedziałem, że mnie wleci i myślałem nad tym, czy ona we mnie flashuje i sflashowała jednak, więc powinienem to jakoś zareagować na to. Wyjdź, smoczku, do mnie. To jest fajny smoczek. Dla junglera jeden z lepszych. No, sam go będę robić długo, zrobię go, ale... Znaczy o, Gauntlet daje cooldowny fajne. I też trochę dipsa mamy. Już przyszła pomóc. No, mają tu warda. Jak ona teraz użyła erki, no już się cofnie. To na midzie widzę, że jest imprezka. O kurwa, teraz ją pomogłem uciec. Nie wiem, myślałem, tak chciałem to za close chciałem to rzucić. Oj, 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 oj. No mam agro. No to takie jolo było. <laughs> O Jezus, Janna, kocham cię. Tak ledwo co wychodzimy z życiem. Oni muszą być tak stiltowani po prostu ten enemy team. Ja też miałem takie gry, więc wiem, jak oni się czują i dlatego jakoś nie komentuję głupio, bo wiem, jak to wkurwia, jak ktoś ucieknie ci na low HP. Czy kiedy wiesz, że masz szansę wrócić do gry, to ci ktoś spierdoli po prostu.
Mój ping dalej stoi, patrzcie tutaj. Mój to jest, mogę się pochwalić nawet. Source Logopeda. O, no teraz się popadali. Ja nie lubię czegoś takiego, bo oni tam sporo golda dostali. I to drużynowego. No na bociem też teraz uważał na ich miejscu. Kurwa, ale ten S jest agresywny, nie? No nie wiem, czy miała spell shield, jak nie miała, to to. Jak miała, to było to ryzykowne. Mógłbym roła, szczerze mówiąc, złożyć. Bach tu robienie dżungli, bo już tej dżungli tak zaniedbałem. Przecież ten Kog'Maw... No nie wiem, mam większą falę od niego nawet. Ja myślałem, że ten Kog'Maw to jest jeden z tych czempionów, co wiecie, co będzie siedzieć w tej dżungli i wyjdzie tak po 30 minutach. Dlatego też nie chcę tak mówić, że ta gra jest wygrana, bo widziałem te Kog'Mawy, co robią. Zresztą Drazora ma dipsy, nie? Tylko że on musi stanąć w miejscu, ale na Speedrunego Yasuo i Gragasa to zawsze nie jest dobra opcja. Stać w miejscu. No muszę zupczę. Ten ziomuś tylko spuszował i ucieka od razu. Timo? Czy kto ma 0,10? Nie wiem, kto ma 0... Nikt nie ma 0,10. A wiecie, jakie tam teraz fajne cooldowny mam. Fajne 1 HP, no. Tak, i tyle mi zostało właśnie po tym Ignite od tej Riven. A też tam piciu włączyłem i piciu mi zmniejszyło damage. Gdzie jest ta LeBlanc? No co ona robi? No jakby się skapnęła. No teraz trochę za późno. Tak to mógł jeszcze wejść, skombować. No wiem, że mnie nie widzą. Kurwa, nie zdążyłem mnie zesmajtować. O, Janna umarła. Co nam zabiło nasz team w ogóle cały? O kurwa, muszę sflashować to. Jednak biją trochę. Co naszego Ezreala zabiło? Vel'Koz ich tak spizgał? Serio? Aż dziwne to jest tak Vel'Koz. No ten Vel'Koz będzie problem jedyny u nich. No way to harm. I też tak nie miałem dobrego ulta na nich, jeśli mam być szczery. Tak stali rozstawieni byli. O, muszę rezisty jakieś kupić i hapce. Tego mi teraz głównie brakuje. O! Co się tutaj stanęło?
Jakieś niezłe wiksy. No nie gońcie, tak głupio nie gońcie. Ja mu dżunglę zajebał, wieżę na topie zrobił. Zresztą to chyba wieża tam sama się zrobi. Zrobisz ta wieża? Chyba nie. Milion tam jest kanon. A nie wiem, czy my chcemy siege'ować. No właśnie, on się chyba wycofał. No dziwny build ma ten Yasuo, właśnie się też dziwię, czemu nie przyszedł pod 100 kryta. Ten build jest ok, ale on jest taki bardziej dla mnie, jak się przegrywa tą linię, albo jest taki event strasznie. Mogą wilczkę smajtować. Fajna jest ta animacja teraz, jaką będzie bić. Idę, bo to są jakieś walki, widzę znowu już mnie trochę rękę nadupczę. Vel'Koza muszę wyjechać, zultować. A, nie mogę. Riven mnie zestunuje, tak się skończyło moją śmiercią. Słyszował. W, F. No inhibitor bierzemy 24, to i tak dobrze jest. Nie no, nie uspokój się, po prostu weźmy to, po prostu to weźmy. Nie wiem, czy on nie ma ulta. Dobra, już sobie nie pozwalają takie ultowanie blisko Gragasa. No, zginął, zanim go zdążyłem dotknąć. Nie! Możemy topem po prostu, jeśli nie musimy tego kończyć. Oni też się nie chcą poddać tak łatwo z tego, co widzę. No ja Amerykę jak chcę. O kurwa. O kurwa, słyszałem to. On tego też trafił. Jezus, to... No, tankuję cię, jedzie, uciekaj. No ładnie nawet wyszło. No, ale LeBlanc też się tak trzeba popisać. Kurwa, gdzie są to nasze te mega miniony? Jeszcze idą dopiero. Ja bym to możemy strollować w taki sposób.
Bez przesady po prostu, nie struję. No ten Yasuo to jest na serio fucker. Po prostu ucieknijmy stąd, no. Już mu odwaliło trochę tych killi. Nie ma reda? Serio jeszcze? Oj. O kurwa. Leci fucker. <laughs> Nie mam smite'a teraz, musiałem ją zesmite'ować. Ja bym sobie chciał wrócić, mam 2,5 koła. No taka gra, no widzicie, no trochę stąp jest przez tego Yasuo, no ale tak wygląda, tak się wygrywa gry mimo wszystko. Byłem na topie w krytycznej sytuacji, bo ten Yasuo wdupczył. Ale poszedłem na topa, dałem mu killa i widzicie, no i wysnowballował ziomuś. Nawet mu potem chyba jeszcze dałem dwa albo jednego. O, w końcu dobry smok. Dwa oceaniczne smoki. Oceaniczne smoki. Co my teraz sobie złożymy? Uuu, nie to. Dajcie mi tak. Daj mi dwie potki jeszcze. Wolno te itemy kupuję jak jakiś borok. W Relay złożymy. Relajka jest bardzo fajna na Gragasie. Te slowy się przydają. W ogóle fajnie Relajka działa z Echo. Z tym upgrade'em i w ogóle z Echo jak item. Na listę to chyba najlepiej działa. No, ale na beczce też jest spoko. Bo Eliska rzuca tego pajączka i ten pająk zamraża cały team. O, to ulti nie było dobre, ale dobrze gra ta Janna. To ulti teraz było takie średnie, ale uj. Yasuo jest na plecach. No ja się mogę wdupczyć teraz. Oj, biedny Kog'Maw. Niemożliwe, nie do zabicia. Chujowo wyszło mimo wszystko, ale jakoś daliśmy radę. Vel'Koz chyba, jak był Vel'Koz, to by nas ograli. No ja też. No wallem nie zablokujesz tego. Hehe. Ukradzione. Czekaj, wilczku.
No bym to wolał skończyć, bo się jeszcze jakoś tak się to zacznie, że ten Wukong zacznie strzelać, jakiś kill mu wpadnie i nas zabije. No, podali się. Dobra. No to było Gragasem szybka gierka. Nie, takie szybkie też są fajne, przyjemne. Widzicie, no szybki snowball SO na topie i wygrana gierka. On potem nawet fajnie zrobił, bo widział, że ten Riven nawet już golda nie ma. I zaczął schodzić po mapie i tam sporo też killi wpadło dla drużyny. Ja wam bardzo dziękuję, zapraszam na kolejne odcinki, trzymajcie się, cześć!